Witam w kolejnym odcinku z Stoneblocka. Yy, rozwinąłem naszą fabrykę troszeczkę, że możemy produkować ilerium i potencjalnie diamenty, tylko że jeszcze chyba żaden nam nie wydropił. Ale jest taki mały problem. E, są dwie rzeczy, które możemy zaraz zrobić. A nie, w sumie trzy. Po pierwsze, nie wiem, czy widzicie, ale troszeczkę nam ubywa energii, ale to minimalnie, to jeszcze nam wystarczy na, na to. E, więc możemy zrobić większy reaktor. E, po drugie, e, ta fabryka nie działa z pełnym e, swoją wydajnością, bo lepiej byłoby, jakby było skompresowany auto sieve, ale do tego potrzebujemy stal. No i trzecia opcja, jaką możemy zrobić na ten odcinek, to jest... Zapomniałem tylko odebrać. I trzecia opcja to jest zrobienie... Zaczęcie bawienia się ze storage'em, ale... Nie wiem. Silikon się robi... A ze kwarcu. Czyli byśmy musieli pójść do Netheru. Netheru na razie nie chcę iść. Więc najbardziej o e, taką opcją fajną jest dla mnie zrobienie e, powie, e, e, jeszcze unowocześnienie tej fabryki. E, chciałem zrobić takie coś, bo uważam, że stal już jest taką ważniejszą rzeczą. Chyba, że, chyba, że ten nether. Ale nie wiem. E, dobra, no to steel, jak się robi e, stal? Tej się nie robi. Jest kilka stali. Niestety, niestety z tego co wiem, to żadnej nie, e, nie można zrobić w, w wiecie, w smeltery, niestety. No to potrzebujemy steel blend. Steel blend robi się w...
Chwil. Nie, może to nie ta stal. Więc nie pamiętam, które to są stale, bo jest kilka ich. To jest Dark Steel, End Steel. Nie ta stal. E, dobra, w Alloy, Simple Alloy Smelter. To jest w miarę proste do zrobienia, ponieważ żelazo mamy w bród teraz. Dosłownie w bród. Ale, ale po-, trzeba pamiętać cały czas, że wtedy, e, wtedy będziemy mieli problemy z energią, więc zacznijmy już sobie przepalać węgiel. Mam tylko tyle węgla? E, chwila, chwila. Zróbmy chwila. Sim, simple al Alloy Furnace Smelter. Prosta maszyna w miarę do zrobienia. Tylko trzeba wziąć Grains of Infinity. Casing mamy. Dobra, mamy smeltery. I teraz muszę pójść po węgiel, który mamy tutaj, bo go nie założyłem wcześniej. Ale to tam znowu zużyję, e, zwiększę zużycie tego. Potrzebujemy do, e, do jed-, Do heavy potrzebujemy je dwadzieścia, s-, e, dwadzieścia sztabek stali, bo potrzebujemy dwa bloki. Potrzebujemy dwa bloki i e, dwie sztabki, czyli będzie razem już cz-, czter-, dzie-, czterdzieści stali musimy zrobić. Czy oni s-, czy ja będę musiał to gnieść? Brrr. Oni chcą tej s-, no, no to zróbmy ten squeezer, bo nie chce mi się robić tej s-, tej stal, ee, tego węgla tamtego. Szybko daj mi sztabkę. I, y, i to nie jest na redstone, tylko to jest po prostu na norm. No dobra, no to się widzimy, jak zgniotę czterdzieści węgla. Nie tak sobie pomyślałem, że to zrobię poza odcinkiem, bo okazało się, że żeby zrobić jedną stal idzie cztery tego, więc chyba rozumiecie. Poza odcinkiem też pewnie na, e, sobie zrobię lekki ten reaktor. A teraz jednak zrobimy tą lawę. Do-, Dobra, mamy nether.
Dobra, no to w między odcinku na pewno mm, powiększę reaktor do pięć na pięć i dorobię chyba mm, e, tutaj na dust i zrobię steel. Dobra, to do, do następnego odcinka, bye.